Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Za chwilę zaczynamy. Ja się tutaj tylko muszę zastanowić nad pytaniami, dlatego że pod wczorajszym materiałem, właściwie to już możemy zaczynać, czyli wczoraj pojawił się materiał dotyczący złota i srebra z KGHM-u. Chodziło o sztabki o masach od 1 uncji do 1 kg, zarówno ze srebra, jak i ze złota. Dostałem tą wiadomość o tym, że taki produkt zostaje wprowadzony na rynek do sprzedaży detalicznej. Dostałem z Departamentu Komunikacji KGHM bezpośrednio. No i pospieszyłem Was bardzo szybko o tym poinformować. No i pod materiałem pokazały się pytania. I Roland zapytał, napisał: dobra wiadomość, czy wiadomo, od kiedy będzie to dostępne? No więc wiadomo, już jest dostępne. Zaraz Wam opowiem o tym. I Roland napisał też, że powinna być też polska srebrna bulionówka, nawet mała Armenia ma, a my nie. Z tego co wiem, nie ma planów, przynajmniej 2 lata temu jeszcze nie było, rok temu, przepraszam, rok temu nie było planów, żadnych planów wprowadzenia bulionowej monety, dlatego że o to pytano skarbnik Narodowego Banku Polskiego na konferencji tutaj w Narodowym Banku Polskim i taka była odpowiedź, że nie są prowadzone prace. Dorota Maria Groszewska, tak, napisała, że mam nadzieję, że cena będzie dostępna, a nie zaporowa. No i cóż, KGHM podał miejsca, w których można nabyć te sztabki. No i jednym z nich jest Mennica Polska. No i rzeczywiście w Mennicy Polska można filtrować sztabki po producencie, no i jest filtr KGHM. No i mamy sztabki z KGHM. Nie są dostępne wszystkie, no nie są dostępne wszystkie, które są oferowane. Mamy dostępną sztabkę jednouncjową, mamy dostępną sztabkę 50-gramową i sztabkę 100-gramową. Nie ma tutaj sztabki 250 gramów i 1000 gramów z tej oferty, którą KGHM przygotował dla stakerów. No i popatrzmy na ceny. No i niestety ceny są zaporowe, ceny są po prostu totalnie nie do zaakceptowania. Jeżeli sztabka uncjowa kosztuje 13 365 zł, No to już Wam powiem, randomowy sprzedawca, jedna uncja, cena z dzisiaj, no bo w tej chwili otwarłem jego stronę, 12 750 zł, czyli no jak widzicie, tutaj mamy cenę raczej zaporową. Zobaczmy teraz 50 gramów, aha, tutaj akurat nie ma w ofercie w tym cenniku, natomiast 100-gramowa sztabka KGHM-u w Mennicy Polskiej jest sprzedawana za 42 195 zł. Słuchajcie, u sprzedawcy wybranego z internetu jest sprzedawana za 41 tysięcy złotych, czyli tutaj jest prawie 1200 zł drożej. Cena absolutnie zaporowa, ponieważ akurat ten sprzedawca nie podaje cen 50-gramowych sztabek, ale oni po prostu przeliczają na gramy przy sprzedaży, czyli najzwyczajniej wynika z tego, że 50-gramowa sztabka powinna kosztować 20 500 zł. Jakby nawet kosztowała 20 600 albo 700, to i tak cena, która sztabki KGHM-u w Mennicy Polskiej jest dużo powyżej rynku, dużo powyżej tego, co można dostać na rynku bez żadnej łaski. Po prostu to jest sklep, który normalnie sprzedaje złoto już od wielu lat. Nie mówię kto, bo też nie chcę specjalnie reklamować nikogo, bo nie o to tutaj chodzi. Chodzi o to, żeby porównać te ceny. No niestety obawy tej widza się zmaterializowały, ceny są zaporowe. No w taki sposób trudno jest nawiązać walkę konkurencyjną z takimi cenami. No sam fakt, że to jest KGHM, nie za bardzo skłoni stakera do tego, żeby to kupować. Takie mam wrażenie, że to tak będzie funkcjonowało. Czemu jest tak drogo? Nie wiem. Nie wiem, czy to jest kwestia bardzo wysokiej marży, czy to jest kwestia po prostu wysokiej ceny produktu, wysokiej ceny hurtowej produktu. Tego nie wiem. W każdym bądź razie sztabki są dostępne. Nie we wszystkich frakcjach, ale no, można kupić. Sztabki oczywiście z polskiego złota, sztabki z KGHM-u. Natomiast no, cena załamuje i na pewno nie wróży to. Zapowiadało się pięknie, a wyszło jak zawsze. No i cóż, z tą informacją Was zostawiam, chyba że ktoś coś napisał. Właśnie sprawdźmy jeszcze, co się dzieje na czacie. Ghost Hunter Witam Cię ponownie. Klienci się spóźnią, to chętnie obejrzę. Ale w jakim celu te bulionówki, jeśli się tylko na nich traci? Znaczy, no ludzie kupują, no to już mówi się, że konsumenci zachowują się racjonalnie, no jak widać nie, ale no są ludzie, którzy chcą kupić, są ludzie, którzy choćby złotnicy mogliby to kupować na materiał, ale nie w takiej cenie. Żaden złotnik nie zapłaci tak dużo, więc no słabiutko, no strasznie słabo to wychodzi. Ghosthunter, miałbym płacić tyle za uncjową sztabkę złota, bo co? Bo jest w slabie ochronnym z KGHM, śmiech na sali. No właśnie, obawiam się, że to będzie takie podejście. Socjalistyczny nawóz, witam Cię. Dawno, dawno nie widziałem się na czacie. Bo polskie złoto jest najlepsze i basta. No właśnie, no właśnie. Ghosthunter, wolę kupić obiegowe złote rublówki imperialne. Znaczy one generalnie też są złotem inwestycyjnym. Tam jest dość spora premia. Ja akurat nie widzę tu specjalnie różnicy pomiędzy tymi rublówkami a takimi sztabkami, jeżeli chodzi o oszczędzanie, samo oszczędzanie. Natomiast no, mnie tutaj martwi to, że przefajnowano z ceną i to bardzo. No nic, no tyle spraw, tyle tego, z czym chciałem się z Wami podzielić. Nie wyszło najlepiej. No i wygląda jak wygląda. Mój wczorajszy entuzjazm niestety dość szybko się rozpłynął w tej rzeczywistości otaczającej. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.